I jeszcze na chwilę, zanim zaczniemy, chciałbym Wam bardzo podziękować za Waszą aktywność na kanale i przypomnieć, że jeżeli podobają Wam się moje filmy, możecie zasubskrybować kanał oraz kliknąć dzwoneczek, znajdując się przykładowo pod filmem lub na głównej stronie kanału, aby nie ominąć jednego z interesujących Was filmów. Zapraszam i życzę miłego oglądania. Hej, witajcie ponownie w kolejnym odcinku z G T A cztery. Ja jestem Hubson i dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie dwie misje u Rosjanina Vlada, za którym nie ma co się oszukiwać, zbytnio nie przepadamy. Wszystko przez naszego kuzyna, który narobił sobie długów, a my teraz musimy je za niego spłacić. No ale nie ma co narzekać, tylko czas brać się do pracy. Zanim zaczniemy, to chciałbym jeszcze wtrącić, że naprawdę polecam od czasu do czasu zerknąć na tę serię, ponieważ potem, gdy misje będą bardziej skomplikowane, to samych ciekawostek czy dróg przejścia pojawi się nieco więcej. No dobra, zaczynajmy. No dobrze, zatem pierwsza misja dzisiejszego odcinka, a mianowicie Clean Getaway, czy też jak kto woli czysta ucieczka. Całość zaczyna się w barze Comrades Bar scenką z szanownym Vladem, który oferuje nam krótki spacer, podczas którego zamierza wyjaśnić nam całą zaistniałą sytuację. Jednakże tą poznajmy podczas krótkiego posiedzenia w jego samochodzie. Naszym celem będzie zwinięcie samochodu Blista Compact z dzielnicy Dukes. Rzekomo jakiś typek z tamtych rejonów miasta zalega z opłatami i właśnie w ten sposób mamy odebrać mu należność pana Faustina. Moim zdaniem warto jeszcze wspomnieć, że misja jest jednocześnie tutorialem przedstawiającym nam nowojorskie metro, którym w bardzo szybki sposób możemy przedostać się między poszczególnymi dzielnicami miasta. W przypadku, gdy znamy lokację samochodu, możemy udać się tam innym rodzajem transportu, jak chociażby taksówką czy własnym samochodem. Także podróż pociągiem konieczna absolutnie nie jest. Niezależnie od tego, jak dostaniemy się na miejsce, to po dojechaniu mamy trzy możliwości tego, co zrobimy z właścicielem samochodu Jimmym. Pierwszą jest zostawienie w spokoju i zwyczajne przywłaszczenie sobie jego auta. Drugą, zrobienie mu kilku siniaków, a trzecią oczywiście brutalna eliminacja. Dlaczego o tym napominam? Ano dlatego, że to, w jaki sposób postąpimy z Jimmym, wpłynie na część konwersacji z Vladem, jaką będziemy mieli przyjemność posłuchać po zwinięciu gabloty.
Did they give the car up easy?
It was easy. I didn't even have to hurt the guy.
Good. Dead guys can't pay interest. You are Did they give the car up easy?
He's a little bruised, but he gave it up easy enough.
Good. Dead guys can't pay interest. You are learning. Did they give the car up easy?
He was reluctant. He's dead now.
Stupid bastard. At least I got my money.
W każdym razie, gdy zabierzemy już samochód z Dukes, otrzymamy polecenie od Vlada, aby przed dostarczeniem samochodu do dziupli skoczyć na pobliską myjkę. I tu kolejna ciekawostka, a mianowicie taka, że nie musimy korzystać z myjni wyznaczonej przez grę, ponieważ równie dobrze możemy podjechać na inną, znajdującą się nieopodal, a Vlad nie będzie miał nic przeciwko. Po tym jak wyjechałem z myjni, postanowiłem olać dostarczenie auta Vladowi i najzwyczajniej je porzucić. Ku mojemu zdziwieniu w ten sposób misji nie da się sfailować i niezależnie na jaką odległość oddalimy się od samochodu, to ten pozostanie na swoim miejscu i w każdej chwili będzie można odstawić go do Vlada.
Sprawa ma się nieco inaczej, jeśli chodzi o jego zniszczenie. W momencie, gdy sprawimy Vladowi przykrość rozwalając jego wózek, misja zakończy się niepowodzeniem.
It's, uh, how you say... Fuck?
You're gonna be fucked when I'm done with you, yokel. Come back to see me.
I hope you're going to buy me dinner first, Vlad. I'm not that easy.
I ostatnią ciekawostką w tej misji jest to, że na spokojnie możemy dość mocno obić blistę, zanim odstawimy ją do dziupli. Misja i tak zakończy się sukcesem, jednakże gdy obijemy nieco auto Vlada, ten zadzwoni nas z pretensjami o to, że nie uważaliśmy na jego samochód.
Hey, yokel, what the fuck? That car you got to me, it looks like shit. I got a hot date tonight.
Too bad, man. It was clean, wasn't it? Well, maybe you should stay home. Goodbye.
Po tym jak ukończymy tę misję, Vlad będzie dalej chciał korzystać z naszych usług, więc i tym razem po zadanie udamy się do niego. Ivan, the Not So Terrible, bo tak nazywa się kolejna misja dla Vlada, niestety nie ma zbyt wielu ciekawostek czy też alternatywnych ścieżek do zaprezentowania, niemniej jednak te, które mamy, są dość interesujące. I ponownie spotykamy się z Vladem w Comrades Bar, a ten jak zwykle przygotował nam kolejne zadanie, typowe dla gościa od czarnej roboty. W dialogu dowiadujemy się, że niejaki Iwan zamierza obrabować naszego biednego kuzyna Romana. Pierwszym pytaniem, jakie nasunęło mi się na usta, było, ale z czego Iwan chce go obrabować? Bo na pewno nie ze starej zdezelowanej taksówki, czy starego zakurzonego komputera czy telefonu stacjonarnego znajdującego się w jego biurze. Mniejsza o to, w każdym razie Niko postanawia pojechać i to sprawdzić. I tutaj twórcy przygotowali nam dwie możliwe drogi pościgu za Iwanem, które zależą od tego, od której strony zajedziemy pod bazę. Możliwe jest również zgubienie Iwana podczas pościgu, jednakże gdy dojedziemy za nim na plac budowy, to chociaż gonilibyśmy go na czworaka, to i tak nie ma możliwości, aby ten nam zwiał. Jak dobrze wiemy, podczas tej misji możemy dokonać wyboru między zabiciem Iwana, a pozostawieniem go przy życiu. I tu od tego, czy postanowimy go uratować, czy nie, zależy wygląd rozmowy telefonicznej między Niko a Vladem.
Get together. She likes sticky finish as well.
Fuck you! Say that to my face and I will break you! You won't be seeing your boyfriend Ivan no more. Oh, you going to miss him?
No, I'm not. I'm getting enough pussy at the moment. I tell you, it's so much better if women already have a man, because you don't have to deal with all this shit all day. Take Mallory, for example.
Fuck you! You say this to my face and I will break you!
Gdy również postanowimy podać dosłownie i w przenośni Iwanowi pomocną dłoń, to w późniejszym biegu wydarzeń spotkamy go na ulicy bodajże w Alderney jako przypadkowego pieszego. Oprócz tego ważnymi wydarzeniami, jakie niesie ta misja, jest niewątpliwie chęć zemsty Niko na Vladzie za Mallory, z którą Vlad spotykał się przez cały okres wykonywania misji u niego. Można przypuszczać, że gdyby nie Roman, to Vlad jako popychadło wpływowych postaci z Hove Beach przetrwałby i wciąż prowadził swoje ciekawe i pełne wrażeń życie. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak zwykle, jeżeli macie wolną chwilę, to zapraszam do oceny filmu oraz do wyrażenia opinii w komentarzach. Tymczasem ja już będę się z wami żegnał, także trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!